Po przemyśleniu tego dużo bardziej mi się jednak podoba ten duży sizing. Tak naprawdę ręce, które ma small blind, będą to bardzo dużo łapek e, po prostu suited.
Siemanko, z tej strony Siewas. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na nową platformę, którą współtworzę. Jest to playerly kropka com. Jest to platforma dla graczy, dla pokerzystów, dla osób, które interesują się szachami, mindsetem. Też będą się pojawiały e, nowe gry. Mm, Na razie się skupię na pokerze, bo też tworzę tam e, content. E, I chciałem Was zaprosić na taki mini kurs, poradnik, mm, który nagrałem dla osób początkujących, dla osób zaczynających, które nie miały styczności może z teorią wcześniej. Mm, Wiele osób gdzieś do mnie się odzywa, że by chciało dołączyć do szkoły, że zaczyna, ale może inwest- na, taka duża inwestycja na starcie, e, że nie chcą tak dużo inwestować na starcie, więc mm, pytali o jakieś darmowe e, nagrania, jakieś e, porady e, albo coś w, w mniejszym budżecie i takim, e, takim rozwiązaniem jest dla nich Playerly, gdzie tak naprawdę za e, dziesięć euro mają dostęp miesięczny do materiałów moich, do materiałów Chmuriego, którego ogłaszałem jako trenera SiewasSchool niedawno u mnie na fanpage'u. E, osób z bardzo wysokich stawek, jeżeli chodzi o spiny, o osób, które bardzo dużo osiągnęły w pokerze i nagrywają poradniki, jeżeli chodzi o mindset, więc e, warto tam zajrzeć, warto sobie poprzeglądać, obejrzeć niektóre materiały. Ja dla Was przygotowałem, e, przede wszystkim się skupiłem dla osób na, os-, na początku, na osobach początkujących, potem będę robił bardziej zaawansowane materiały. W tej chwili e, pojawiły się preflop i, i matematyka. E, I tutaj w najbliższym czasie pojawi się plan na grę postflop i moim zdaniem najbardziej profitowe e, zagrania, więc e, zapraszam, żebyś zajrzał, żebyś zobaczył stronę. E, myślę, że bardzo dużo dla siebie wyniesiesz, bardzo dużo się nauczysz e, i zobaczysz też e, jakieś profesjonalne materiały innych pokerzystów. Mm, za chwilę też pojawi się e, nagranie fragmentu z szkolenia Chmuriego, gdzie analizował swój e, turniej dwieście piętnaście warm-up na Starsach. E, Zobaczysz e, jego proces myślowy e, przy jednym rozdaniu, które wybrałem specjalnie dla Ciebie. Mam nadzieję, że taka formuła Ci się jak najbardziej spodoba i zapraszam na playerly kropka com.
As dama. Mm, oczywiście izolacja. Sizing jak najbardziej ok. Powinniśmy wybierać tutaj sizing od trzech do trzech i pół. Idzie call. Bardzo dobry flop. Ten flop, nie ukrywam, że pierwszą moją myślą było, żeby betować tutaj małym sizingiem.
Mm, a ja tutaj zabetowałem dużym i szczerze powiedziawszy, po przemyśleniu tego dużo bardziej mi się jednak podoba ten duży sizing. Tak naprawdę ręce, które ma small blind, będą to bardzo dużo łapek e, po prostu suited, bo w limp callu ma tego na, na pewno ma masę. Najlepsze X są jamnięte preflop, więc tam zostają raczej te gorsze. Myślę, że as dziewięć off też tam takie łapki typu as dziewięć off, as osiem off, as siedem off. Na pewno są tam Q X-y też, typu dama sześć suited powiedzmy. I chodzi o to, że tak naprawdę to, co ma foldnąć, to nieważne, jaki zagramy sizing, bo to i tak foldnie. No, gracz nam, nam nie callnie walet pięć w piku powiedzmy, aczkolwiek walet pięć w treflu na pewno callnie na każdy sizing, więc powinniśmy tutaj, myślę, lecieć po prostu po max value i od flopa zacząć betować dużo. Nawet Q X-y nie mogą foldować tak naprawdę. Eee, także tak, podoba mi się ten sizing po przemyśleniu, chociaż tak jak powiedziałem, pierwsza trochę inna. As trzy w teorii jest to fold na pewno. Wydaje mi się, że ze względu, że tutaj mamy reshove'owe stacki, a As bardzo fajnie blokuje ich reshove range, można by to otworzyć i po prostu grać fold, zwłaszcza gdyby, jeżeli tutaj big blind nie jest y, jakimś dobrym regiem, to myślę, że można tutaj nawet się pokusić o open. As król O, otwieramy. Trzeci e, flat ze small blinda, e, a powiedziałem wcześniej, że kiedyś tyle się nie flatowało, no ale dobra, jest to też późne pozycje. Może mi się tak wydaje, że to, że to, że ten rok to tak dużo czasu, może to było też powiedzmy dwa trzy lata bardziej, e, bardziej zauważalne, że ludzie aż tyle nie flatowali. No też nie będę może wyciągał wniosków, ile tych flatów jest na podstawie trzech rozdań. E, idzie check. Mm, mamy tutaj decyzję, myślę, check lub duży sizing. Powinniśmy na pewno mm, betować sto procent V S Big Blind, gdzie będzie ten range dużo szerszy i myślę, że tutaj sizing też duży by był jak najbardziej ok. Mm, tutaj możemy zagrać checkback, możemy zabetować dużo. E, dwie opcje są jak najbardziej ok. Tutaj wybraliśmy check. E, tego spota też wrzuciłem, z tego co kojarzę, mamy go? Tak, mam go też również wrzuconego, także zaraz pokażę, co by zrobił P O Solver. Yy, spada dziewiątka i dostajemy bet za pół puli. Mm, wydaje mi się, że musimy grać tutaj przynajmniej raz call. Gracz na small blindzie na pewno ma ręce typu... Ten range aż tak się nie zmienia, V S button na pewno będzie trochę ciaśniejszy, ale nie jakoś mega. Wciąż tam są ręce król siedem, król osiem, suited.
które na pewno będą tutaj, a przynajmniej powinny być betowane bardzo często. Na pewno flush drawów kilka jest, na pewno flush drawy na A X-ach choćby, które bijemy. I wciąż mamy, yy, też mamy oczywiście, mm, mamy gutshota do nutsa, jeżeli to nie będzie dama diamond. Mamy też dwie overkarty, także mamy kilka outów na pewno V S część range'u i powinniśmy tutaj grać call. Zagrałem fold, tak jak powiedziałem, średnio mi się to teraz podoba. E, Spot w PioSolverze wygląda w ten sposób, Mm, czyli gramy najczęściej check lub duży sizing, te małe sizingi są o dużo rzadziej. Tak samo jak poprzednio można je nawet wyrzucić, na przykład takiego spota policzyć jeszcze raz. E, Ja już tego nie robiłem. Widzimy, z czym chcemy grać duże sizingi. A tutaj overpary jak najbardziej się do tego nadają. Jakieś słabe, yy, najsłabsze A X-y, też mi się to bardzo podoba. Możemy wziąć sobie trójki, czwórki, to są kandydaci do trzech beczek. Może kiedyś zrobię yy, w ogóle jakiś koncept, gdzie będę omawiał właśnie rozdania, w których yy, wybieramy właśnie takich kandydatów, gdzie już oczywiście zależy od runoutów, ale gdzieś tam już na flopie się zastanawiamy, który, który, które ręce będą po prostu najlepsze do tego. Trójki, czwórki, te niskie pakiety bardzo często się do tego nadają. Mm. E, tak, my mamy A K w tym spocie. Możemy zobaczyć dokładne kolorki. As trefl, król. E, to jest poprzedni spot. E, tak, i mamy tutaj najczęściej check, czasami duży sizing. Myślę, że dwie opcje spoko. Tak jak powiedziałem, widać, że chcemy bardziej betować, trzymając na przykład e, Diamonda. Bardzo ok. Oczywiście wtedy na przykład na spadającym Diamondzie możemy sobie betować jedna trzecia i blefować e, i wyrzucać dużo lepszych łapek od naszych. E, tak, a no możemy jeszcze zobaczyć właśnie, bo to też sobie sprawdziłem, że to musi być call, chociaż to teraz jest to dla mnie oczywiste, że musieliśmy to callnąć na tej dziewiątce. Mm, Tutaj dałem, co prawda tam był sizing lekko poniżej pięćdziesięciu procent, e, tutaj dałem sizing sześćdziesiąt siedem procent, bo najpierw rzuciłem tego spota, a później patrzyłem, jak ta akcja dokładnie poszła. I jak widać właśnie tutaj mam bety z open-endem na ósemce, no w sumie takim, mm, to jest też, e, no dama też nam daje wyższego straighta. E, tutaj mamy król siedem, też taki double, double gutshot. Bety z walet dziewięć. Z pewnością wydaje mi się, że tutaj będzie bardzo często takie, taka rzecz jak dziesięć dziewięć, czyli dwie pary będą po prostu betowane. Nie sądzę, że dużo osób będzie to czekać, więc to tam pewnie tam delikatnie, e, delikatnie by zmieniło, ale myślę, że nie tak dużo. E, no i ten duży sizing, tak? Ale na ten duży sizing nawet gramy call za K.
Tak. O, co prawda e, wyrzucamy, trzymając asa w Diamondzie, ma to jak najbardziej sens. Gracz powinien zacząć blefować takie rzeczy jak as sześć w Diamondzie. E, Przepraszam, nie as sześć, o to mamy parkę, as siedem, as osiem na pewno. Mm, więc tak, nie chcemy blokować tych blefów na pewno. E, Także to mi się podoba, żeby te rzeczy foldować, ale z naszym A K raczej gramy fold, e, raczej gramy call i gramy rivery. Tutaj się to nie wydarzyło, zagraliśmy fold.